Lata siedemdziesiąte w Polsce smakowały zupełnie inaczej niż dziś. Sklepy świeciły pustkami, a mimo to pojawiały się przekąski, które dzieci i dorośli pamiętają do dziś. Paluszki w metalowych puszkach, chrupki z bazaru czy landrynki na wagę były małymi radościami codzienności. Dziś większość z nich zniknęła, ale wspomnienia zostały. W tym filmie przypomnimy piętnaście zapomnianych przekąsek z lat siedemdziesiątych. Jeśli pamiętasz którąś z nich, zasubskrybuj i napisz w komentarzu, która była twoją ulubioną. W latach siedemdziesiątych paluszki Lajkonik były prawdziwym hitem. Ich smak znał każdy uczeń i dorosły, chrupiące, lekko słone, idealne na przerwę w szkole czy spotkanie przy herbacie. Najbardziej zapamiętano jednak metalowe puszki, w których były sprzedawane. Po zjedzeniu paluszków służyły w domach jeszcze latami jako pojemniki na guziki, nici czy skarby dzieci. Były symbolem prostych radości tamtych czasów. Dzieci maczały je w oranżadzie, dorośli częstowali gości podczas rozmów przy stole. Paluszki znikały błyskawicznie i zawsze kojarzyły się z chwilą wspólnoty. Choć dziś nadal można kupić lajkoniki, to właśnie te w metalowych puszkach wspomina się z największą nostalgią. Prosta, ale uwielbiana przekąska lat siedemdziesiątych. Orzeszki ziemne oblane złocistym karmelem. Sprzedawane były w papierowych torebkach na wagę, często na bazarach i w małych sklepikach osiedlowych. Ich smak łączył słodycz karmelu z chrupkością orzeszka, a zapach prażenia unosił się z daleka, przyciągając dzieci i dorosłych. Kupowane za drobne pieniądze były szybkim deserem i świetnym towarzyszem szkolnych przerw. Choć wyglądały niepozornie, miały w sobie coś wyjątkowego. Słodko-słony kontrast sprawiał, że trudno było skończyć na jednej garści. W wielu domach traktowano je jako mały luksus, bo choć kosztowały niewiele, dawały ogromną radość. Dziś podobne przekąski można znaleźć w supermarketach, ale oryginalne, sprzedawane luzem w papierowych torebkach, pozostały symbolem smaku dzieciństwa w Polsce lat siedemdziesiątych. Wafle familijne to jedna z tych przekąsek, które w latach siedemdziesiątych miały zupełnie inny charakter niż dziś. Pakowane były w proste papierowe owijki, często bez kolorowych nadruków, ale sam produkt budził ogromną radość. Chrupiące warstwy wafla, przełożone kremem kakaowym albo waniliowym, były symbolem domowej słodyczy i czymś, co chętnie kupowało się dzieciom na drogę.
W szkole łatwo było je dzielić. Każdy dostawał kawałek i cieszył się prostym, ale intensywnym smakiem. Nie były codziennością, raczej małą nagrodą, bo w sklepach szybko znikały z półek. Ich prostota miała jednak urok, a papierowe opakowanie, które łatwo się rwało, do dziś pamiętane jest przez starsze pokolenia. Dzisiejsze wersje familijnych są bardziej kolorowe i różnorodne, ale to właśnie tamte sprzed dekad wspominane są z największym sentymentem jako prawdziwy smak rodzinnych chwil. W latach siedemdziesiątych flipsy były absolutnym przebojem wśród dzieci. Lekkie, chrupiące i delikatnie solone, pakowane były w proste foliowe torebki, które szeleszcząc kusiły już od pierwszej chwili. Można je było kupić niemal wszędzie, w kioskach, sklepach osiedlowych i na bazarach. Dzieci zajadały się nimi na podwórkach, a dorośli traktowali jako szybką przekąskę do piwa. Były symbolem prostych radości, które kosztowały grosze, a sprawiały, że dzień od razu stawał się lepszy. Ich smak był inny niż dzisiejsze chrupki, mniej sztuczny, bardziej naturalny, co sprawiało, że zapadły w pamięć wielu pokoleniom. Często wysypywało się je prosto do kieszeni albo dzieliło z kolegami w szkolnej ławce. Flipsy stały się kultowym smakołykiem, a wspomnienie ich chrupnięcia to dla wielu podróż do czasów beztroskiego dzieciństwa. Sucharki firmy Sun były klasykiem w polskich domach i stołówkach lat siedemdziesiątych. Sprzedawane w papierowych opakowaniach, chrupały przy każdym kęsie i miały charakterystyczny smak, który od razu kojarzył się z dzieciństwem. Najbardziej lubiane były te z warstwą cukru na wierzchu, proste, ale niezwykle słodkie i sycące. Dzieci maczały je w herbacie lub mleku, a dorośli traktowali jako szybką przekąskę do kawy. Były tanie, łatwo dostępne i zawsze obecne na półkach sklepów spożywczych. Choć dziś wydają się zwykłym pieczywem cukierniczym, w tamtym czasie miały w sobie coś wyjątkowego. Były namiastką luksusu i przyjemności w epoce, gdy wybór słodyczy był ograniczony. Dla wielu ludzi to właśnie smak sucharków z cukrem pozostaje jednym z najważniejszych wspomnień z lat siedemdziesiątych. Precle krakowskie były jedną z najprostszych, a zarazem najbardziej kultowych przekąsek lat siedemdziesiątych. Sprzedawane luzem, owinięte w szary papier, kusiły swoim złocistym kolorem i chrupiącą skórką.
Ich charakterystyczny smak pochodził od posypki z grubej soli i maku, a zapach świeżo pieczonego ciasta unosił się wokół budek i piekarni, przyciągając przechodniów. Kupowane na drogę były szybkim posiłkiem dla dzieci wracających ze szkoły i dorosłych spieszących się do pracy. Precel był tani i sycący, a jednocześnie miał w sobie coś odświętnego. Często dzielono go na kawałki i jedzono wspólnie, co jeszcze bardziej podkreślało jego wyjątkowy charakter. Choć dziś precle można znaleźć w wielu piekarniach, te z lat siedemdziesiątych, sprzedawane w prostym papierze, pozostały symbolem dawnej codzienności i smaku ulicznej przekąski, którą kochały całe pokolenia. Delicje pojawiły się w Polsce w latach siedemdziesiątych i od razu zdobyły serca łasuchów. Wtedy ich opakowania były proste, często w papierowych owijkach, a nie w kolorowych pudełkach, które znamy dziś. Ciasteczka składały się z biszkoptu, owocowej galaretki i cienkiej warstwy czekolady, połączenia, które było luksusem w czasach ograniczonego dostępu do słodyczy. Na szkolnych przerwach wystarczyło jedno ciasteczko, aby poczuć, że dzień staje się wyjątkowy. Były traktowane jak mała nagroda, często kupowane na imieniny, rodzinne spotkania czy święta. Dla dzieci stanowiły deser marzeń, a dorośli chętnie częstowali nimi gości. Choć dzisiejsze delicje wciąż istnieją, ich pierwsze wersje miały niepowtarzalny smak i klimat, którego nie da się już odtworzyć. Dlatego właśnie te ciasteczka zapisały się w pamięci jako symbol elegancji i słodyczy lat siedemdziesiątych. Prażynki ziemniaczane były jedną z najtańszych i najczęściej kupowanych przekąsek w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Sprzedawane w charakterystycznych różowych foliowych torebkach, kusiły lekką, chrupiącą strukturą i prostym smakiem. Dzieci uwielbiały je za to, że można było je zjeść całe naraz, a paczka znikała w kilka minut. Były dostępne niemal w każdym kiosku i sklepie osiedlowym, dzięki czemu stały się przekąską codzienności. Prażynki miały w sobie urok prostoty. Cienkie, chrupkie i lekko solone, kojarzyły się z wycieczkami, szkolnymi przerwami i spotkaniami na podwórku. Ja charakterystyczne opakowanie sprawiało, że były łatwo rozpoznawalne i zapadły w pamięć całym pokoleniom. Choć dziś można znaleźć podobne produkty, oryginalne prażynki ziemniaczane z tamtych lat pozostają symbolem prostych radości P R L-u.
Krowka mleczna to baton, który w latach siedemdziesiątych był prawdziwym rarytasem. Inspirowany klasycznymi krówkami, miał postać dłuższego batonika, oblanego cienką warstwą polewy czekoladowej. W środku krył ciągnące się mleczno-karmelowe nadzienie, które kleiło się do zębów i języka, ale właśnie to sprawiało, że dzieci go uwielbiały. Baton sprzedawano w prostym papierowym opakowaniu z charakterystycznym logo krówki, które od razu przyciągało wzrok. Był przekąską kupowaną od święta. Pojawiał się w szkolnych sklepikach, kioskach i jako drobny prezent od rodziców. Dla wielu dzieci był symbolem luksusu w czasach, gdy wybór słodyczy był mocno ograniczony. Choć na rynku wciąż istnieją różne wersje krówek, ten baton pozostał w pamięci jako wyjątkowy smak lat siedemdziesiątych, którego nie da się już odnaleźć na dzisiejszych półkach sklepowych. Sezamki były jedną z najbardziej charakterystycznych przekąsek lat siedemdziesiątych. Proste prostokąty z uprażonych ziaren sezamu, zatopionych w karmelowej masie, owinięte w cienki, papierowy papierek, znikały błyskawicznie. Były tanie, chrupiące i miały lekko orzechowy posmak, który na długo zostawał w ustach. Dzieci kupowały je w kioskach i osiedlowych sklepach, często jako szybką przekąskę po lekcjach. Choć były bardzo proste, miały w sobie coś wyjątkowego. Dawały namiastkę zdrowej słodyczy w czasach, gdy półki sklepowe świeciły pustkami. Sezamki idealnie nadawały się do podzielenia między znajomych, a papierki po nich jeszcze długo szeleszczały w kieszeniach. Dziś można znaleźć podobne produkty, ale oryginalne sezamki z lat siedemdziesiątych sprzedawane w papierowych owijkach miały niepowtarzalny klimat i miejsce w sercach całego pokolenia. Landrynki były jednym z najtańszych i najpopularniejszych smakołyków lat siedemdziesiątych. Sprzedawane na wagę, trafiały do małych papierowych torebek, które dzieci niosły z dumą, stukając kolorowymi cukierkami o zęby. Miały intensywne owocowe smaki, truskawkowe, cytrynowe, pomarańczowe i charakterystyczny połysk, który sprawiał, że wyglądały jak małe klejnoty. Dzieci uwielbiały ich różnorodność, a dorośli chętnie sięgali po nie do kawy czy herbaty. Były przekąską, która towarzyszyła szkolnym przerwom, wycieczkom i zabawom na podwórkach. Za kilka groszy można było kupić garść słodyczy, które wystarczały na cały dzień. Choć dziś landrynki wciąż istnieją, tamte sprzedawane luzem w małych torebkach miały swój niepowtarzalny charakter i budzą wspomnienia o prostych radościach dzieciństwa.
Herbatniki Petit Beurre były przekąską, którą znał każdy dom w Polsce lat siedemdziesiątych. Proste, kruche ciasteczka o charakterystycznym kształcie z falowanymi brzegami pakowane były w skromne, papierowe owijki. Ja, delikatny, maślany smak sprawiał, że świetnie pasowały zarówno do herbaty, jak i do mleka. Dzieci często zabierały je do szkoły jako małą przekąskę, a dorośli traktowali jako tani deser podawany gościom. Były niezwykle uniwersalne. Można je było jeść same, smarować masłem i dżemem albo używać do prostych deserów domowych, takich jak serniki na zimno czy ciasta bez pieczenia. Choć dziś na rynku jest ogromny wybór herbatników, to właśnie klasyczne Petit Beurre z lat siedemdziesiątych miały w sobie coś wyjątkowego. Dla wielu osób do dziś pozostają symbolem prostych, codziennych przyjemności tamtej dekady. W latach siedemdziesiątych chlebek chrupki Wasa był prawdziwą ciekawostką na polskim rynku. Importowany ze Szwecji, pojawiał się w nielicznych sklepach i uchodził za produkt luksusowy. Jego prostokątne, lekkie kromki były czymś zupełnie nowym dla Polaków przyzwyczajonych do tradycyjnego chleba. Dzieci czasem podchodziły do niego nieufnie, ale dorośli doceniali jego chrupkość i długi termin przydatności. Sam fakt, że był to produkt zagraniczny, sprawiał, że cieszył się wyjątkową renomą. Wasa trafiała najczęściej na stoły podczas wizyt gości albo jako ciekawostka w paczkach z zagranicy. Była namiastką zachodniego stylu życia i luksusu, którego w P R L-u brakowało. Choć dziś chlebek chrupki dostępny jest w każdym supermarkecie, tamte pierwsze importowane opakowania zapisały się w pamięci jako symbol otwarcia na świat i smak inny niż wszystkie znane dotąd przekąski. W latach siedemdziesiątych pestki słonecznika i dyni były jedną z najtańszych i najbardziej popularnych przekąsek. Sprzedawane luzem w małych papierowych torebkach, szybko znikały podczas rozmów na podwórkach czy przerw w szkole. Obieranie pestek było zajęciem samym w sobie. Dzieci spędzały długie chwile, rozgryzając skorupki i plując łupinkami na ziemię. Ich lekko słony smak uzależniał, a chrupanie pestek stało się elementem codziennych spotkań i wspólnej zabawy. Dorośli również chętnie sięgali po pestki jako przekąskę do piwa lub herbaty. Były tanie, zdrowe i sycące, dzięki czemu każdy mógł pozwolić sobie na taką drobną przyjemność. Choć dziś pestki wciąż są dostępne, pakowane w kolorowe foliowe opakowania, to właśnie te z lat siedemdziesiątych, sprzedawane w szarych papierowych torebkach, miały swój wyjątkowy urok i budzą wspomnienia prostych radości tamtej dekady.
W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych większość przekąsek w Polsce była produkowana lokalnie, ale w Peweksach można było kupić prawdziwy rarytas z zachodu – chipsy ziemniaczane Chio. Pakowane w kolorowe foliowe torebki, wyróżniały się na tle skromnych opakowań krajowych produktów. Ich smak był intensywniejszy, a chrupkość zupełnie inna niż w przypadku rodzimych prażynek czy krakersów. Dla wielu dzieci i dorosłych były symbolem luksusu i zachodniego świata, do którego dostęp miały tylko nieliczne osoby. Paczka Chio często trafiała na stół podczas wyjątkowych okazji albo jako prezent z Peweksu. Choć dziś chipsy są wszechobecne, to właśnie te pierwsze, importowane, zapisały się w pamięci jako wyjątkowy smak innego świata, o którym marzyli mieszkańcy P R L u.